Witam Was, Agnieszka Grygiel, na kolejnej rozmowie na konferencji Rozwojowy Eden, podczas konferencji Rozwojowy Eden. Dzisiaj, teraz, podczas tej rozmowy moim gościem jest współorganizator tejże konferencji, Krzysztof Manczarski. Współorganizator, ale jednocześnie prelegent. Krzysztof, będziesz prowadził warsztat z hipnozy.
Tak jest.
Co będzie na tym warsztacie?
A będzie wprowadzenie, będzie przede wszystkim, będę mówił, co to jest hipnoza, a później przetestuję uczestników, żeby zobaczyć, którzy są najbardziej podatni. No i wtedy dalej będę z tymi osobami, które są najbardziej podatne, będę dalej prowadził. Jednocześnie podam też sugestie wszystkim innym, żeby się dobrze poczuli, mieli wspaniały dzień, wspaniały tydzień, żeby...
Wspaniałe życie?
O, no właśnie, wspaniałe życie, dokładnie.
Taka sugestia. <laughs>
No, bardzo dobra sugestia, doskonała sugestia, oczywiście, wspaniałe życie. To coś najlepsze dla nich.
Mhm.
Mhm.
Niedawno, również podczas konferencji Rozwojowy Eden, miałeś okazję pokazać zabezpieczenia szamańskie, także jak to wykorzystać w hipnozie i w transie hipnotycznym. Czy tym razem też jakieś się pojawią, czy popłyniesz za tym, co przyjdzie i jeszcze nie wiemy, co się pojawi do końca?
Dobrze mi przypomniałaś akurat, no rzeczywiście mogę to zrobić, tak. Zabezpieczenia szamańskie są bardzo istotne, kolorowe, to jest kwestia, łączy się w tym wypadku z ziemią, tak. Myśmy powstali i wrócimy kiedyś do tej ziemi kolorem czarnym. To tak jak roślina, która na początku jest ziarno, tak, które zaczyna kiełkować. Korzeniami jest bardzo połączone z ziemią. Później powyżej jest woda. Składamy się w 70% z wody, tak? Później na wysokości serca jest złoto. Nasze serce jest złote, otoczone złotym kręgiem. Następnie jest tutaj nasza czakra gardła, związana z wiatrem, srebrna. No i powyżej mamy nasze połączenie z wszechświatem, jest jaskrawość, tak jak środek słońca. I to wszystko się ładnie kręci naokoło nas, rozszerza i chroni nas przed, powiedzmy, wszelkimi bytami, wszelkimi podłączeniami. Także jeżeli jesteśmy w stanie takie jajko stworzyć naokoło siebie, no to wtedy jesteśmy w tej ochronie.
O właśnie.
Zobaczymy, czy popłynie jutro tak, że zrobimy taką ochronę. Czy popłynie inaczej? Wszystko się okaże jutro. Jak wstaniemy rano, zobaczymy, jaka energia, jakie informacje przypływają, bo Krzysztof nie tylko hipnozą zajmuje się, ale na konferencji Rozwojowy Eden warsztat będzie stricte o hipnozie.
Mhm. Tak jest.
Zapraszamy serdecznie na ten warsztat.
Zapraszam serdecznie.
Bardzo Ci dziękuję. Zapraszam na kolejne rozmowy również.
Ja też dziękuję.
Do zobaczenia.